Płomienie trawią składowisko odpadów, a gęsty dym zasnuwa niebo nad Bełżycami. Ale prawdziwy ogień rozpalił się daleko stąd, w zamkniętych gabinetach, gdzie szeptem padły słowa o celowym podpaleniu, o tuszowaniu i dowodach, które miały zniknąć bez śladu. Witamy w Obserwatorium Ekskluzywnym. Dziś zanurzymy się w epicentrum skandalu, który wstrząsa politycznymi korytarzami Warszawy i cieniem kładzie się na przyszłości rządu. Co naprawdę wydarzyło się w Bełżycach? Zanim zagłębimy się w szczegóły, powiedzcie nam w komentarzach, skąd dziś nas oglądacie? Przenieśmy się do Bełżyc, gdzie dym nadal snuje swą ponurą opowieść. Nad Bełżycami, niczym ponury sudarium, unosi się gęsty, gryzący dym. Od wielu godzin nieprzerwanie spowija on krajobraz, czyniąc powietrze ciężkim i oddechy płytkimi. Płomienie, choć już nie tak gwałtowne jak w początkowej fazie, nadal trawią ogromne hałdy odpadów na miejscowym składowisku. Strażacy, z twarzami naznaczonymi sadzą i zmęczeniem, prowadzą heroiczną walkę z żywiołem. Ich syreny, mieszając się z chrzęstem płonących materiałów i rykiem ciężkiego sprzętu, tworzą apokaliptyczną symfonię, słyszalną na długie kilometry. Kolumny dymu, widoczne z odległości kilkudziesięciu kilometrów, stanowią mroczny symbol katastrofy, która pochłonęła obiekt, ale jej prawdziwe konsekwencje dopiero zaczynają się ujawniać. W tym samym czasie, setki kilometrów na północ, w politycznych korytarzach Warszawy, niewidzialny, lecz równie intensywny ogień zaczął trawić spokój. W zamkniętych kręgach, z dala od blasków fleszy i nagrań, zaczęła krążyć poufna informacja. Była to wiadomość alarmująca, rzucająca nowe, ponure światło na wydarzenia w Lubelskiem. Napięcie narastało, poprzez niedopowiedzenia i domysły, które szybciej niż oficjalne komunikaty przenikały przez hermetyczny świat władzy. Późnym popołudniem, w jednym z gabinetów Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, odbyło się spotkanie, którego charakter daleki był od rutynowego briefingu. Przy dębowym stole, otoczonym przez garstkę zaufanych współpracowników i wysokich rangą funkcjonariuszy służb, zasiadł Marcin Kierwiński. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji, polityk z bezpośrednim dostępem do najbardziej wrażliwych danych operacyjnych, wydawał się skupiony i poważny. Jego spojrzenie, zazwyczaj spokojne, teraz zdradzało wewnętrzne napięcie. Na stole leżały szczątkowe raporty z Bełżyc, zdjęcia dymu i popiołu, które kontrastowały z surową elegancją wnętrza. Kierwiński, bez zbędnych wstępów, przeszedł do sedna. Głos miał niski, lecz wyraźny. Informacje, które do nas docierają, a także wstępne analizy, prowadzą do jednego wniosku, rozpoczął, spoglądając na zebranych. Pożar w Bełżycach, z dużą dozą prawdopodobieństwa, nie był wypadkiem. Wszystko wskazuje na to, że mieliśmy do czynienia z celowym działaniem.
W pomieszczeniu zapadła cisza, którą przerywał jedynie szmer wentylacji. Minister kontynuował, opierając się na danych, które, jak podkreślił, pochodziły z różnych, niezależnych źródeł. Jest zbyt wiele zbiegów okoliczności, aby traktować ten przypadek jako zwykłe zdarzenie losowe, stwierdził, akcentując każde słowo. Wskazał, że w ostatnich tygodniach Centralne Biuro Śledcze Policji, CBŚP, intensyfikowało działania związane z badaniem nieprawidłowości w kontraktach na gospodarkę odpadami. Mówimy o umowach, które wiążą rządowe agencje i samorządy z podmiotami podejrzewanymi o powiązania z tak zwaną mafią śmieciową, dodał. Jego słowa wisiały w powietrzu, niczym wyrok. Kierwiński zasugerował, że ogień miał na celu zniszczenie kompromitujących dowodów. Dokumenty, które mogły obciążyć konkretne osoby, zostały prawdopodobnie zniszczone w pożarze, zanim śledczy CBŚP zdążyli do nich dotrzeć, wyjaśnił. Ognisko pożaru, specyfika palących się materiałów oraz szybkość rozprzestrzeniania się ognia, wszystko to, w ocenie ministra, wskazywało na przygotowane i zaplanowane działanie, mające na celu zatarcie śladów. Nie było to już przypuszczenie, lecz niemal pewnik. Najbardziej niepokojące w jego wystąpieniu były jednak aluzje do potencjalnego zaangażowania wysoko postawionych urzędników. Skala problemu sugeruje, że w sprawę mogą być zamieszane osoby na wysokich szczeblach administracji, w tym przedstawiciele władz regionalnych województwa lubelskiego, gdzie składowisko jest zlokalizowane, mówił Kierwiński, nie wymieniając konkretnych nazwisk, lecz jego słowa były wystarczająco sugestywne. Wszyscy obecni rozumieli, że chodzi o możliwość powiązań pomiędzy strukturami władzy a nielegalnymi praktykami. W gabinecie zapanowała ciężka atmosfera. Zebrani wymieniali porozumiewawcze spojrzenia, zdając sobie sprawę z wagi tych słów. Potencjalny skandal, który mógłby ujrzeć światło dzienne, groził poważnymi konsekwencjami dla wiarygodności rządu. Nie był to tylko lokalny incydent, lecz zapowiedź kryzysu o zasięgu ogólnokrajowym. Poczucie zagrożenia rosło z każdą chwilą, a niepokój z łatwością przenikał przez formalne fasady. To, co wydarzyło się w Bełżycach, było dopiero początkiem. Początkiem czegoś znacznie większego, co dopiero miało zostać odkryte. W Bełżycach, pomimo nieustających wysiłków setek strażaków i ciężkiego sprzętu, gęsty, gryzący dym wciąż spowija krajobraz. Powietrze jest ciężkie, a oddech płytki, a wszechobecny smród palonego plastiku, chemicznych oparów i rozkładających się odpadów wwierca się w nozdrza i gardła. Mieszkańcy skarżą się na dolegliwości, zamykają okna, obserwując ołowiany horyzont, przebity pomarańczową łuną płomieni tliących się pod warstwą popiołu. W nocy światła reflektorów tworzą fantasmagoryczne cienie, utrudniając ocenę rzeczywistego stanu. Na miejscu katastrofy, w strefie wciąż ekstremalnie wysokich temperatur, śledztwo ledwie się rozpoczyna, technicy kryminalistyki i eksperci od pożarnictwa zbierają próbki w powolnym i niebezpiecznym procesie.
Oficjalne komunikaty pozostają lakoniczne, jedynie potęgując napięcie i narastające w domysłach niepokoje mieszkańców, obawiających się o zdrowie i przyszłość. W Warszawie, w tym samym czasie, narasta polityczny niepokój, koncentrując się na Ministerstwie Klimatu i Środowiska, bezpośrednio odpowiedzialnym za nadzór nad polityką odpadową. Paulina Hennig-Kloska, minister klimatu i środowiska, od wczesnych godzin porannych znajduje się w epicentrum presji. W swoim gabinecie nerwowo odbiera kolejne telefony, analizuje napływające raporty i wydaje pilne dyspozycje. Jej zazwyczaj opanowana twarz zdradza oznaki zmęczenia i rosnącego zaniepokojenia. Zleciła natychmiastowy audyt wszystkich bieżących umów i koncesji dotyczących składowania i przetwarzania odpadów, ze szczególnym uwzględnieniem tych z województwa lubelskiego. Potrzebuje pełnego obrazu, natychmiast instruowała, podkreślając pilność sytuacji i konieczność zabezpieczenia pozycji resortu. Do jej uszu docierają również plotki o informacjach przekazanych przez ministra Kierwińskiego na zamkniętym spotkaniu o możliwości celowego zniszczenia kluczowych dokumentów. Ta perspektywa budzi w niej wyraźne zaniepokojenie. Wie, że jeśli spekulacje się potwierdzą, to właśnie jej ministerstwo stanie się głównym celem krytyki. Jej telefon co chwila wibruje, wyświetlając wiadomości od dziennikarzy, innych polityków, domagających się stanowczych wyjaśnień. Równolegle, w Lublinie, Jarosław Stawiarski, marszałek województwa lubelskiego, gdzie doszło do pożaru, staje się głównym obiektem podejrzeń i rosnącej presji. Jego urząd, będący sercem regionalnej administracji, jest kluczowy dla lokalnych kontraktów na gospodarkę odpadami. Marszałek początkowo lekceważył incydent jako nieszczęśliwy wypadek lub niekontrolowany samozapłon, próbując umniejszać skalę zdarzeń. Jednak wewnętrzne raporty i napływające informacje z Warszawy dotyczące spotkania w MSWiA zmuszają go do rewizji strategii. Na tle tej narastającej presji Stawiarski instruuje swoich prawników i doradców, aby przygotowali pełne zestawienie wszystkich umów z ostatnich 5 lat, a także wszelkich dokumentów związanych z kontrolami i audytami dotyczącymi składowiska w Bełżycach. Nerwowo odrzuca sugestię, że to jego urząd mógłby stać się celem śledztwa. To polityczna nagonka, urzuca do jednego ze swoich doradców, niemal bez przekonania, ale jego działania świadczą o rosnącym lęku. Analiza typowego modus operandi tzw. Mafii śmieciowej, która od lat operuje na polskim rynku, korumpując i oszukując, rzuca ponure światło na wydarzenia w Bełżycach. Prawdziwymi ofiarami pożaru mogły stać się dokumenty, które zazwyczaj służą do demaskowania przestępczych procederów. Wśród nich najprawdopodobniej znalazły się protokoły odbioru odpadów zaniżające rzeczywiste ilości toksycznych substancji, szczegółowe sprawozdania finansowe firm zarządzających składowiskiem, wykazujące podejrzane przepływy pieniężne, ukryte prowizje, korespondencja między urzędnikami a przedstawicielami firm, zawierająca instrukcje dotyczące faworyzowania konkretnych podmiotów w przetargach, a także wewnętrzne audyty i raporty inspekcji środowiskowych, które mogły wskazywać na liczne nieprawidłowości. Zniszczenie tych dokumentów jest kluczowe dla mafii śmieciowej, która specjalizuje się w tworzeniu skomplikowanych łańcuchów podmiotów, w których prawdziwi beneficjenci są ukryci za fasadowymi spółkami i pośrednikami.
Pożar w Bełżycach, z tej perspektywy, staje się cynicznym, lecz skutecznym narzędziem do wyczyszczenia śladów przed nadchodzącą konfrontacją z wymiarem sprawiedliwości. W tle tych politycznych rozgrywek i gorączkowych prób zabezpieczania się pojawiają się pierwsze, choć jeszcze nieoficjalne, sygnały wzmożonego zainteresowania Centralnego Biura Śledczego Policji, CBŚP. Po spotkaniu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji rozeszły się wewnętrzne dyrektywy. Funkcjonariusze CBŚP, specjalizujący się w walce z przestępczością zorganizowaną, rozpoczęli zbieranie danych z regionu lubelskiego, analizując ogólnodostępne informacje o przetargach, koncesjach i powiązaniach biznesowych w sektorze odpadowym. Choć oficjalnie trwa jedynie postępowanie wyjaśniające, to na poziomie operacyjnym widać już intensywne przygotowania do szeroko zakrojonego śledztwa, które ma na celu ustalenie prawdziwych przyczyn pożaru i pociągnięcie do odpowiedzialności nie tylko podpalaczy, ale i tych, którzy mogli zlecić lub czerpać korzyści z tego przestępstwa. Dym nad Bełżycami powoli opada, ale coraz wyraźniej rysuje się kontur znacznie większego skandalu, który może wstrząsnąć krajem. Dym nad Bełżycami, choć nadal gryzący i wszechobecny, zaczął stanowić jedynie tło dla o wiele potężniejszej fali, która przetoczyła się przez Polskę. Szepty o celowym podpaleniu, które jeszcze wczoraj krążyły w zamkniętych kręgach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, niczym iskra na suchej trawie, wywołały medialną burzę. Informacja o nieprzypadkowym pożarze wyciekła do mediów wczesnym rankiem, błyskawicznie dominując czołówki portali internetowych, rozgłośni radiowych i programów informacyjnych. Źródło przecieku pozostawało niepotwierdzone, lecz spekulacje wskazywały na kuluary władzy, gdzie wczoraj wieczorem dyskutowano o alarmujących wnioskach ministra Kierwińskiego. Nagłówki gazet krzyczały o skandalu. Bełżyce, pożar czy tuszowanie afery śmieciowej? Pytała Rzeczpospolita. Czy ogień zniszczył dowody? Minister Kierwiński podejrzewa celowe podpalenie, grzmiała Gazeta Wyborcza. Mafia śmieciowa podkłada ogień? Rząd w ogniu pytań, obwieszczał tabloid. Telewizyjne programy informacyjne natychmiast poświęciły całe swoje ramówki analizie sytuacji. Eksperci, dziennikarze śledczy i komentatorzy polityczni spekulowali na temat skali korupcji, możliwych powiązań z mafią śmieciową i, co najważniejsze, o tuszowaniu afery na najwyższych szczeblach. Grafiki przedstawiające płonące składowisko z nałożonymi znakami zapytania pojawiały się na ekranach co kilka minut, budząc publiczne oburzenie. Rząd stanął w obliczu bezprecedensowej presji. Konferencje prasowe premiera i poszczególnych ministrów były przekładane lub odwoływane, a rzecznicy prasowi unikali jednoznacznych odpowiedzi, ograniczając się do ogólników o pełnym wyjaśnianiu sprawy i niezakłóconej pracy służb. Panika, początkowo ograniczona do ministerialnych gabinetów, teraz zaczęła rozlewać się po wszystkich szczeblach koalicji rządzącej. Każda partia składowa koalicji próbowała w pośpiechu analizować swoje ewentualne powiązania z sektorem odpadowym, gorączkowo sprawdzając archiwa i kontakty.
Paulina Hennig-Kloska, minister klimatu i środowiska, znalazła się pod bezpośrednim ostrzałem opinii publicznej i opozycji. Jej telefony nie milkły, a skrzynka mailowa pękała w szwach od zapytań dziennikarzy, interpelacji poselskich. Została zmuszona do zwołania nadzwyczajnej konferencji prasowej, która odbyła się w południe, w sali pełnej kamer i błyskających fleszy. Wystąpiła z bladą twarzą, ale starając się zachować spokój. Chciałabym jasno podkreślić, że Ministerstwo Klimatu i Środowiska traktuje sprawę pożaru w Bełżycach z najwyższą powagą, rozpoczęła, jej głos lekko drżał, ale szybko nabrał siły. Współpracujemy ściśle ze wszystkimi służbami, w tym z CBŚP, aby wyjaśnić wszelkie okoliczności tego zdarzenia. Jeśli potwierdzą się doniesienia o celowym podpaleniu i próbie zniszczenia dowodów, winni zostaną pociągnięci do odpowiedzialności, niezależnie od zajmowanego stanowiska czy przynależności politycznej. Minister usiłowała obronić integralność swojego ministerstwa, przedstawiając dane o dotychczasowych kontrolach i działaniach prewencyjnych. Podkreślała, że resort od dawna prowadzi walkę z nieprawidłowościami w gospodarce odpadami. Nie ma i nie będzie zgody na patologię w tej branży. Nasze działania są transparentne i jesteśmy gotowi na pełną współpracę ze śledczymi, deklarowała, starając się przekonać sceptycznych dziennikarzy. Pytania, które padały z sali, były jednak coraz bardziej dociekliwe, dotyczyły opóźnień w kontrolach, rzekomych zaniedbań i braku reakcji na wcześniejsze sygnały o nieprawidłowościach. Wyczuwało się, że każde jej słowo jest analizowane pod kątem potencjalnych luk i sprzeczności. Równocześnie, w Lublinie, Jarosław Stawiarski, marszałek województwa lubelskiego, również musiał publicznie odpowiadać na zarzuty. Zwołał własną konferencję prasową, która miała miejsce w siedzibie Urzędu Marszałkowskiego. Jego słowa brzmiały jednak coraz mniej przekonująco. Jesteśmy zszokowani doniesieniami o możliwości celowego podpalenia. To absolutnie niedopuszczalne i będziemy wspierać śledztwo w każdym możliwym zakresie, oświadczył, starając się sprawiać wrażenie zdecydowanego. Jednak na twarzach dziennikarzy malował się sceptycyzm, a pytania dotyczyły konkretnych decyzji jego urzędu w sprawie koncesji dla składowiska, relacji z firmami działającymi w branży odpadowej i, co najważniejsze, osobistych kontaktów z lokalnymi przedsiębiorcami. Marszałek Stawiarski bronił się, używając ogólników i wskazując na złożoność przepisów oraz brak wystarczających narzędzi do pełnej kontroli. Jego defensywna postawa i unikanie konkretnych odpowiedzi sprawiały, że publiczność zaczynała traktować jego słowa z narastającą nieufnością. Wyglądał na osaczonego. W tym politycznym chaosie Jarosław Kaczyński, lider opozycyjnego Prawa i Sprawiedliwości, pojawił się jako strategiczny gracz. Choć formalnie nie był bezpośrednio zaangażowany w bieżące zarządzanie krajem, jego działania zakulisowe i publiczne wypowiedzi wyraźnie wskazywały na chęć wykorzystania skandalu do osłabienia obecnego rządu. Kaczyński, znany z precyzji i chłodnej kalkulacji, unikał pochopnych oskarżeń, zamiast tego koncentrując się na zadawaniu pytań i sugerowaniu szerszego kontekstu.
Ogień w Bełżycach to tylko czubek góry lodowej. To, co tam płonie, to nie tylko śmieci, ale także wiarygodność obecnej koalicji, mówił podczas krótkiej wypowiedzi dla mediów, starannie dobierając słowa. Od miesięcy ostrzegaliśmy przed patologiami w samorządach i w branży odpadowej. Czy ktoś słuchał? Czy teraz będziemy świadkami prawdziwego rozliczenia, czy kolejnego zamiatania pod dywan? Jego obecność i przemyślane komentarze natychmiast dodały narracji ogólnokrajowego wymiaru. Zamiast lokalnego incydentu, pożar w Bełżycach zaczął być postrzegany jako symbol systemicznej niewydolności i korupcji, która dotyka cały kraj. Kaczyński nie wskazywał palcem bezpośrednio, ale jego sugestie były wystarczająco jasne, by podgrzać atmosferę. W tle trwały intensywne narady w sztabach opozycji, gdzie analitycy i prawnicy gorączkowo przeszukiwali wszelkie dostępne dokumenty, szukając kolejnych haków i powiązań. Cel był jasny – maksymalnie wykorzystać kryzys do zdyskredytowania rządu. Rozdział kończy się eskalacją konfliktu między koalicją a opozycją. W Sejmie zapowiedziano wniosek o natychmiastowe posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska oraz Komisji Spraw Wewnętrznych. Opozycja domagała się powołania specjalnej komisji śledczej, która miałaby wyjaśnić wszystkie okoliczności pożaru i powiązania z mafią śmieciową. Słowny pojedynek na konferencjach prasowych szybko przerodził się w otwartą wojnę polityczną, gdzie każda strona próbowała narzucić swoją narrację. Atmosfera gęstniała, sygnalizując, że skandal wokół Bełżyc dopiero nabiera rozpędu i będzie miał dalekosiężne konsekwencje dla polskiej sceny politycznej. Prawdziwe zarzewie ognia, jak się wydawało, wcale nie znajdowało się na składowisku odpadów, lecz w centrum politycznej Warszawy. Pożar w Bełżycach, który przetoczył się przez kraj niczym polityczne tsunami, stopniowo wygasał, ustępując miejsca tlącym się zgliszczom. Ale to właśnie na tym pogorzelisku, symbolu zniszczenia i zatajania, skupiały się teraz oczy opinii publicznej i służb. Centralne Biuro Śledcze Policji, CBŚP, wzmocnione przez ekspertów od pożarnictwa i chemików, gorączkowo poszukiwało dowodów. Wśród dymiących resztek odpadów, zwęglonych konstrukcji i stopionego metalu, funkcjonariusze w specjalistycznych kombinezonach, chroniących ich przed toksycznymi oparami, przeczesywali każdy metr kwadratowy. Używali dronów termowizyjnych, by wykryć ukryte zarzewia ognia oraz zaawansowanych urządzeń do analizy składu chemicznego popiołu. Praca ta była niezwykle trudna i żmudna. Materiały organiczne i syntetyczne spłonęły niemal doszczętnie, pozostawiając niewiele użytecznych śladów. Wszystko to podkreślało skuteczność mafii śmieciowej w zacieraniu śladów, precyzja, z jaką przeprowadzono podpalenie, świadczyła o profesjonalizmie i determinacji. Każda znaleziona resztka dokumentu, fragment twardego dysku czy kawałek spalonej elektroniki był skrupulatnie zabezpieczany, ale wstępne oceny wskazywały, że zniszczenia były tak rozległe, iż szanse na odzyskanie kluczowych informacji są minimalne. Pomimo intensywnych działań śledczych, wiele kluczowych pytań pozostawało bez odpowiedzi. Kto konkretnie zlecił podpalenie? Śledczy typowali kilka nazwisk powiązanych z firmami z branży odpadowej, które miały udokumentowane koneksje z przestępczym podziemiem, ale brakowało twardych dowodów wiążących je bezpośrednio ze zleceniem.
Jakie dokładnie kontrakty miały zostać usunięte? Choć z ogólnych informacji wiadomo było o trwających dochodzeniach w sprawie nieprawidłowości w przetargach na utylizację odpadów, to bez zniszczonych dokumentów niemożliwe było ustalenie precyzyjnych numerów umów, kwot czy nazwisk urzędników odpowiedzialnych za ich podpisywanie. Śledczy pracowali na domysłach, porównując dostępne publicznie dane z informacjami operacyjnymi, ale luka informacyjna była ogromna. Gdzie były przechowywane te dokumenty? Czy celowo umieszczono je w miejscu najbardziej narażonym na zniszczenie? Te pytania, niczym gorączkowe myśli, krążyły w umysłach prokuratorów i funkcjonariuszy, a każde kolejne badanie pogorzeliska tylko pogłębiało frustrację. Polityczne konsekwencje skandalu w Bełżycach były daleko idące i dotykały najbardziej wrażliwych punktów koalicji rządzącej. Pozycja Pauliny Hennig-Kloski, minister klimatu i środowiska, była poważnie zagrożona. Jej konferencje prasowe, choć początkowo miały na celu uspokojenie nastrojów, tylko nasiliły krytykę. Opozycja złożyła wniosek o wotum nieufności wobec niej, zarzucając jej brak nadzoru i odpowiedzialność polityczną za aferę śmieciową. Media codziennie relacjonowały wypowiedzi ekspertów, którzy wskazywali na luki w przepisach i brak skutecznych mechanizmów kontroli, za które bezpośrednio odpowiadało jej ministerstwo. Koalicyjni partnerzy, choć publicznie wyrażali wsparcie, w kuluarach Sejmu szeptali o konieczności podjęcia trudnych decyzji dla dobra rządu. Przyszłość polityczna Hennig-Kloski stanęła pod znakiem zapytania. Każda kolejna godzina bez przełomowych ustaleń śledztwa oddalała ją od szansy na utrzymanie stanowiska, a jej nazwisko stało się synonimem ministerialnego kryzysu. Również reputacja Jarosława Stawiarskiego, marszałka województwa lubelskiego, została nadszarpnięta, co mogło mieć długotrwałe skutki dla jego kariery. Jego początkowe, lekceważące komentarze zostały wyciągnięte przez media i zestawione z alarmującymi doniesieniami o celowym podpaleniu, co wywołało falę oburzenia. Opozycja w samorządzie lubelskim domagała się jego rezygnacji, wskazując na liczne sygnały o nieprawidłowościach w lokalnej gospodarce odpadami, które miały być ignorowane przez Urząd Marszałkowski. Kontrole wszczęte przez organy centralne w instytucjach podległych marszałkowi paraliżowały pracę administracji, a jego autorytet w regionie znacząco osłabł. Nawet w jego własnym ugrupowaniu politycznym zaczęły pojawiać się głosy o konieczności dystansowania się od niego, by nie obciążać całej partii odpowiedzialnością za lokalne zaniedbania. Stawiarski, dotąd pewny siebie i wpływowy, teraz wyglądał na człowieka osaczonego, próbującego ratować resztki politycznego kapitału. Marcin Kierwiński, minister spraw wewnętrznych i administracji, choć był źródłem informacji o celowym podpaleniu, teraz znalazł się pod presją jako ten, który ujawnił niewygodną prawdę. Z jednej strony, media i część opinii publicznej postrzegały go jako odważnego polityka, który nie bał się mówić o problemie. Z drugiej jednak strony, spotkał się z falą krytyki ze strony opozycji, która zarzucała mu rozniecanie paniki i nieudolność służb w zapobieganiu katastrofie.
W wewnętrznych kręgach koalicji jego działanie, choć uznane za słuszne, było postrzegane jako wprowadzające niepotrzebny chaos i podważające jedność rządu. Musiał tłumaczyć się z opieszałości CBŚP w zabezpieczaniu dowodów przed pożarem i odpowiadać na pytania, dlaczego informacje o zagrożeniu nie doprowadziły do wcześniejszych interwencji. Kierwiński znalazł się w strategicznie trudnej pozycji, jego wiarygodność, choć umocniona przez ujawnienie prawdy, była jednocześnie podważana przez brak szybkich i namacalnych rezultatów śledztwa. Rozdział kończył się z dojmującym poczuciem, że sprawa Bełżyc jest daleka od rozwiązania. Mafia śmieciowa pozostawała nieuchwytną, ale potężną siłą, której maki sięgały głęboko w struktury państwa. Brak dowodów z pogorzeliska działał na jej korzyść, utrudniając śledczym identyfikację konkretnych osób i powiązań. Nawet jeśli uda się zidentyfikować podpalaczy, dotarcie do zleceniodawców, prawdziwych mózgów operacji, wydawało się niemal niemożliwe. To generowało poczucie bezsilności. W tle tej niejasnej sytuacji Jarosław Kaczyński, lider opozycji, kontynuował swoją polityczną grę. Jego publiczne wypowiedzi były coraz bardziej stanowcze, a strategia pytania i sugerowania ewoluowała w otwartą krytykę i żądania. Rząd, który nie potrafi zapewnić bezpieczeństwa ekologicznego i jest powiązany z mafijnymi układami, nie ma prawa rządzić, oświadczył w jednym z wywiadów, sugerując, że skandal w Bełżycach jest jedynie wierzchołkiem góry lodowej. Jego działania zakulisowe, intensywne spotkania z liderami opinii i strategiczne przecieki do mediów miały na celu dalsze osłabienie pozycji koalicji i przygotowanie gruntu pod przyszłe ataki. Pogorzelisko w Bełżycach z każdym dniem stawało się czymś więcej niż tylko miejscem katastrofy ekologicznej. Stało się symbolem głęboko zakorzenionej korupcji, bezkarności przestępczości zorganizowanej i politycznych intryg, które potrafią pochłonąć nawet najprostsze fakty. Była to przestroga, że pożar ten był tylko jednym aktem w niekończącej się, bezwzględnej walce o władzę i wpływy w Polsce, gdzie linie między polityką, biznesem a przestępczością stawały się coraz bardziej zatarte, a prawda często ginęła w dymie. Dym nad Bełżycami stopniowo opadł, odsłaniając nie tyle rozwiązanie, co nagie oblicze bezkarności i bezpowrotnie utraconych dowodów. To, co odeszło wraz z ogniem, to nie tylko hałdy odpadów, ale i ślady prawdy, która rozpłynęła się w gryzącym dymie, pozostawiając za sobą sieć niewiadomych, niedomówień i politycznych cieni. Bitwa o wpływy wciąż trwa, a sprawiedliwość, choć deklarowana, pozostaje odległą perspektywą. Historia Bełżyc staje się gorzkim symbolem, lustrem, w którym odbija się cena za milczenie i koszt ukrywania niewygodnych faktów. Czy społeczeństwo jest w stanie zapłacić tę cenę, nie tylko ekologiczną, ale i moralną, która podważa fundamenty państwa, pozwalającego na takie praktyki? W dymie zniszczonych dowodów rodzi się palące pytanie o prawdziwą odporność systemu na głęboko zakorzenione zgnilizny i przestępczość zorganizowaną. Jak sądzicie, jaka przyszłość czeka Polskę, gdy cienie mafii śmieciowej wciąż krążą wokół struktur władzy?
Czy prawda ma szansę przebić się przez zasłonę dymu i intryg, czy też zostanie na zawsze pogrzebana pod zgliszczami? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A jeśli intrygi i niewyjaśnione sprawy z polskiej sceny politycznej fascynują Was, zapraszamy do pogłębienia wiedzy o podobnych zjawiskach w naszym materiale zatytułowanym Ukryte koszty systemu. Co naprawdę płaci Polska za niekontrolowany rynek odpadów? Jeśli ten reportaż skłonił Was do refleksji i poszukiwania prawdy, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie Obserwatorium Ekskluzywne, by nie przegapić kolejnych odsłon rzeczywistości, która często przekracza fikcję i zmusza do myślenia.